Jakim presjom kobiety cały czas są jeszcze poddawane?
E, presją.
Tak.
E, ale masz na myśli presję z ciałem?
Społeczne, tak. Presje społeczne odnośnie ciała.
Ciałem? No, presja społeczna odnośnie ciała. Na przykład ciało kobiety jest postrzegane bardzo w kontekście tego, żeby da- wydać dziecko na świat.
Mhm. Mhm.
To też jest taka presja, którą myślę, że też często dziewczyny mi zgłaszają.
No.
Mamy naraz wyglądać ładnie, ale naraz niezbyt prowokująco, bo jeszcze tutaj wchodzi ten slut shaming, czyli to zawstydzanie ze względu na, na, na seks, na erotykę, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli z jednej strony mamy być atrakcyjne, ale z drugiej strony nie możemy być za bardzo wyzywające.
Mhm.
Z jednej strony mamy być e, e, piękne, z drugiej strony też się już wymusza na nas w pewnym sensie, że mamy robić karierę e, i mamy jeszcze być matkami, czyli jakby mamy, tak naprawdę kobiety mają więcej niż jeden etat, bo idziemy do pracy, ale mamy jeszcze etat na urodę i potem jeszcze etat na dom, rodzicielstwo w, w domyśle, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Naomi Wolf w Micie Urody fajnie o tym pisze, o tych dodatkowych etatach, które właśnie w, we współczesnym świecie mają kobiety.
Mhm.
Owszem, my już nie siedzimy w domach, robimy karierę, ale nie myślimy o tym, że uroda i dbanie o urodę i dbanie o to, żeby być w kanonie też jest, yy, też jest pracą, bo musimy oglądać tutoriale, jak się malować, sprawdzać trendy, prawda, śledzić magazyny modowe, wydawać na to własne pieniądze.
Mhm. Mhm.
Mężczyźni nie muszą wydawać pieniędzy na masę kosmetyków, prawda? A kobiety, zwłaszcza, że to też jest tak, że świat narzuca to.
Mhm.
Można powiedzieć, że przecież to jest wybór, ja nie muszę się malować. Ale jeżeli pracuje się na pewnych stanowiskach, na przykład piszą do mnie dziewczyny, które są kelnerkami i mówią, że one mają wymóg w pracy malowania się, że one muszą się malować.
Mhm.
Albo nawet jeżeli nie muszą, gdzieś tam właśnie na recepcjach, w takich zawodach, gdzie jest kontakt z klientem, to często szefostwo czy przełożeni mówią, wiesz co, dzisiaj to coś wyglądasz na chorą, chyba się nie umalowałaś, może jednak, może jednak się maluj do tej pracy, bo jednak lepiej wyglądasz w tym makijażu.
Mhm. Mhm.
A ten sam pracodawca nie da nam bonu na kosmetyki, prawda?
Mhm.
Że maluj się, ale za to dostaniesz godzinę więcej, żeby się zmywać i, i malować i jeszcze uczyć tego makijażu.
Mhm.
Tylko to, tego się po prostu proforma wymaga od kobiet, że będą wyglądały jakoś w jakimś kanonie.
Mhm.
No i można mnożyć przykłady, prawda, na ten temat.
A mówiłaś o presji posiadania dzieci. Ty chcesz mieć dzieci?
E, nie, ja nie chcę mieć dzieci, to jest chyba znany fakt. <laughs> Nie, nie, ja nie chcę mieć dzieci e, i też jakby jest ta presja i też z tego powodu, że ja otwarcie mówię, że nie będę miała dzieci, dużo dziewczyn pisze do mnie o tej presji, e, która właśnie jest na kobietach.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, to, to często jest presja, która jest nie tylko przez rodziny tworzona, ale właśnie także przez środowisko, prawda, że jakby wiele osób czuje się jakby w obowiązku spytać o to, jak będziesz zarządzać tą macicą, czy tam już, czy masz plany.
Mhm.
Mi się zdarzyło kiedyś, że pan na wybiegu dla psów, e, w ogóle nieznajomy zupełnie, spytał się mnie, no ale z psami?
Mhm.
To dobrze, ale to pani chyba, to, a dzieci gdzie? A dzieci nie ma? Ja mówię, no nie, no nie ma i nie będzie.
I, bulwers- i, i, i się zbulwersował.
Mhm.
I tam jakieś inne kobiety na tym wybiegu dla psów i z nim, ale jak to, ale co? I wszyscy mi wykład robią, że ja muszę mieć, że, że jak to, że przecież ja będę żałować.
Mhm.
Więc to też jest pewien rodzaj presji, którego doświadczają kobiety.
Mhm.
Myślę, że w Polsce jeszcze dosyć konserwatywnie, więc jakby też jest takie duże przekonanie, że no nie wiem, to jest jakiś cel życia kobiety, prawda, że jakby praca, okej, ale, ale nie jednak dziecko, żeby być w pełni spełnioną, to musisz mieć dziecko i, i gdzieś, gdzieś jest to przekonanie i też moje followerki mi o tym piszą, że, że to nie jest tylko moje odczucie, tylko mm, też innych kobiet.
Mhm. Mhm.